Natomiast konsumujemy bardzo dużo informacji. I nadmiar tych informacji powoduje, że nie wiemy po południu, co oglądaliśmy rano. Nie mamy zielonego pojęcia, nie pamiętamy tego, gdzieś nam coś minęło, jak nas zainteresowało, jak nie było interesujące. Oczywiście jak filmik ma jedną minutę, scrollujemy go, bo nie mamy czasu, etc. Jesteśmy przebodźcowani. I to jest wyzwanie, bo na samym końcu mamy przebodźcowanych użytkowników, którzy są wyborcami przy okazji i którzy w tym wszystkim już się po prostu pogubili. Pierwszy raz w tej kampanii zauważyliśmy coś jeszcze innego, co jest jakby, z jednej strony mi się wydaje chyba świętym graalem marketingu. Nie zaczęliśmy użytkowników, którzy mówią, ten mówił lepiej, ten gorzej, przerzucających się, ale którzy mieli gotowy, sprzedany cały światopogląd. Jeżeli jest, potrafimy opowiedzieć, i tutaj znowu wracamy do programowania. Jeżeli nie wiemy, po co chcemy rządzić, nie wiemy, gdzie jest północ, gdzie południe, co jest dobre, a co złe, to możemy mieć jakąkolwiek narrację. Możemy mieć najbardziej piękną narrację prawicową, ona się nigdy nie sprawdzi, ona się nigdy nie sprawdzi, jeżeli będzie zbyt skomplikowana.